Dni Nysy czas zacząć. Wielkie święto miasta zostało dzisiaj zainaugurowane kolorowym korowodem, który przeszedł spod Urzędu Miejskiego na rynek. Przed nami weekend pełen zabawy, koncertów, lunaparkowego szaleństwa, a także sportowych zmagań i gier, których przy okazji Dni Nysy będzie niemało. Jest piątek, dwudziesty drugi dzień maja, Fabian Miszkiel. Witam i zapraszam na najświeższe wiadomości z regionu. Dziś także o jedzeniu nie będącym tylko zaspokajaniem apetytu, ale też prawdziwą ucztą dla zmysłów. Powiemy również o wyjątkowej inicjatywie funkcjonariuszy Nyskiego Zakładu Karnego. Od dzisiaj Nysa do niedzieli stanie się jednym wielkim parkiem zabawy. Coś dla siebie znajdą i starsi, i młodsi, bo przygotowanych atrakcji jest co niemiara. W południe wielobarwnym pochodem i przekazaniem dzieciom kluczy do miasta rozpoczęło się świętowanie. Kilkuset wykonawców, dwa dni koncertów, miasteczko dla dzieci i Luna Park, imprezy sportowe i kulturalne. Wszyscy są zaproszeni i kto tylko chce, może przyjść i wspólnie bawić się na Dniach Nysy. Kolejna edycja Święta Miasta już się rozpoczęła. Punktualnie o godzinie dwunastej spod Urzędu Miejskiego wyruszył kolorowy korowód, który przeparadował przez rynek. Najbardziej kolorowymi jego uczestnikami były fantazyjnie przystrojone dzieciaczki z przedszkoli i uczniowie szkół podstawowych. Dzisiejszy dzień to atrakcje przede wszystkim dla dzieci i to nim, a dokładnie uczniom Sportowej Szkoły Podstawowej w Nysie, Kordian Kolbiarz wręczył klucze do bram miasta.
Klucze dostajemy i w swoje ręce władzę przejmujemy. Będziemy rządzić dla was śpiewająco. Wszystkich witamy niezwykle gorąco.
Serce się radowało wszystkim dorosłym patrzącym na dużą liczbę dzieci. Oby tych dzieci było jak najwięcej, tak jak mówiłem na początku, o przy otwarciu Dni Nysy dzieci musimy mieć coraz więcej. To jest przyszłość Nysy i o tą przyszłość trzeba walczyć. Stąd też udział dzieci w takich imprezach jest najważniejszy.
Dzisiaj dzień dla dzieci. Tradycyjnie już w piątek dzieci ze szkoły podstawowej przejmują klucze do miasta. W tym roku zespół szkół sportowych otrzymał od burmistrza klucz wraz z prawem do zarządzania imprezami weekendowymi. My pakujemy biurka, opuszczamy urząd. Będziemy uczestniczyć w zabawie razem z dziećmi.
Byli rodzice, którzy podziwiali swoje pociechy.
Chciałem oglądać y, syna.
Syn do podstawówki, do przedszkola?
Nie, nie, do przedszkola.
Do którego?
I numer pięć integracyjnego.
I jak wypadł?
No właśnie szukam, nie mogę znaleźć na razie. Także. I córka jeszcze chodzi do szkoły podstawowej numer pięć.
Ale nie tylko rodzice zachwycali się przebraniem najmłodszych. Mieszkańcy miasta, którzy tłumnie zjawili się na rynku, również nie szczędzili pochwał malutkim biedronkom, skrzatom i pajacykom.
Dzisiaj jestem zaskoczony, bo tak kolorowo nigdy nie było jak dzisiaj. Także jak się patrzy na tą młodzież, na te dzieci, to, to, to napawa człowiekiem optymizmem.
I dla dzieci zajęć też było dzisiaj co niemiara, bo cała ulica Krzywoustego zamieniła się w ogromny plac zabaw.
Trochę się wnuczka pobawiła, teraz już będzie trochę zimno, będziemy szli do domu. Tak, Igusia? Tak? A tak to fajnie, żeby tylko pogoda była, żeby deszcz nie padał, to będzie fajnie.
Dzisiaj są Dni Nysy i się bawię bardzo super. Yy, tańczyłem rumbę albo czaczę.
Jak się tańczyło?
No jak się tańczyło? Super, nie? Jak na Dni Nysy w końcu.
Atrakcje zapewniała profesjonalna obsługa.
Tutaj robimy kolorowe bransoletki.
Jak te bransoletki wyglądają?
No mamy takie koraliki, dzieci sobie przychodzą, nawlekają na żyłkę i same mogą popróbować i to jest takie fajne, bo zręcznościowe, także też przy tym się uczą. Tutaj jest bardzo dużo dzieci, tak, także nawet chłopcy do bransoletek, nawet chłopcy.
Były też kolorowe plakietki wybijane na miejscu na mini prasie.
Z całej siły zaciskamy. <laughs> Tak, nie ma lekko. I znowu. I przypinka gotowa, proszę bardzo.
Mali sportowcy za to sprawdzili swoje umiejętności podczas turnieju koszykówki ulicznej.
Drużyn dzisiaj mamy czterdzieści trzy, jutro na teraz jest zapisanych chyba dwadzieścia siedem albo dwadzieścia sześć, czyli w sumie uczestników grubo ponad dwieście.
Sobota i niedziela upłynie za to pod znakiem koncertów i zabaw dla trochę starszych.
Wydaje mi się, że każdy na pewno coś dla siebie ciekawego znajdzie. Program jest fajny, ciekawy, obszerny, na pewno będzie dobrze.
Myślę, że Agnieszka Chylińska ostatnio jest na topie, także powinna być duża publika.
Ze znajomymi na pewno będziemy korzystali i, i z atrakcji, i z koncertów. Nie zabraknie nas.
Dlatego razem z burmistrzem Kordianem Kolbiarzem zapraszamy wszystkich do zabawy na Dni Nysy.
Zapraszam serdecznie. Wystarczy wyjść z domu, nie trzeba mieć pieniędzy. Wystarczy trochę chęci, parasolka na wszelki wypadek, dużo uśmiechu, życzliwości, każdy coś dla siebie znajdzie. Zachęcam i zapraszam z całego serca.
Bo w tygodniu nic nie robią, tylko pracują, a jak przyjdzie ta niedziela, Wszyscy piją jak cholera.
Straszy swoim wyglądem i szpeci wizerunek miasta. Mowa o starej rzeźni przy skrzyżowaniu ulic Bema i Mazowieckiej w Nysie. Gmina rozpoczęła właśnie negocjacje w sprawie odkupienia od obecnego właściciela zrujnowanego terenu wraz z budynkami.
Stara rzeźnia jest nie tylko niechlubną wizytówką miasta, stwarza także zagrożenie pożarowe. Na przestrzeni ostatnich lat obiekt stawał w ogniu wielokrotnie. Ostatni raz takie zdarzenie miało miejsce w kwietniu, o czym informowaliśmy w wiadomościach.
Pożary tam występowały w ostatnich latach wielokrotnie. Od początku dwa tysiące dwunastego roku naliczyłem ponad dziesięć wyjazdów na ten obiekt. Takie najpoważniejsze to był dwa tysiące dwunasty rok, gdzie na tym głównym budynku cała konstrukcja dachu w sierpniu dwa tysiące dwunastego konkretnie roku spłonęła.
Niszczejący obiekt stanowi duże zagrożenie, na dodatek obecna sytuacja prawna sprawia, że straż pożarna ma związane ręce i nie może wymóc tego, by budynek był zabezpieczony przeciwpożarowo.
Przy silniejszym wietrze, jeżeli to się będzie działo, jeżeli pożar będzie na konstrukcji dachu, to zawsze istnieje prawdopodobieństwo, że ten wiatr elementy płonące gdzieś tam z konstrukcji dachu zaniesie w nieoczekiwane miejsce. Działania takie prewencyjne prowadzimy w stosunku do obiektów, które są użytkowane, czyli budynki użyteczności publicznej, zamieszkania zbiorowego. Tam pojawiamy się z planowanymi kontrolami bądź doraźnymi. Kontrolami, które zmierzają do ustalenia, czy są przestrzegane przepisy przeciwpożarowe, czy nie. Natomiast budynki, które nie są użytkowane, no po prostu powinny być zabezpieczone tak, żeby się tam nic nie działo, ale egzekwowanie tego nie należy do nas.
Być może jednak niedługo sytuacja ulegnie zmianie. Gmina Nysa rozpoczęła negocjacje w sprawie odkupienia od obecnego właściciela zrujnowanego terenu wraz z budynkami.
Zaproponowaliśmy dotychczas nowemu właścicielowi możliwość odkupienia tego terenu. Jesteśmy w trakcie negocjacji. Jeżeli spotkamy się w zakresie ceny i ustalimy, że obie strony są usatysfakcjonowane, to gmina będzie chciała to odkupić od obecnego właściciela.
Jeśli negocjacje się powiodą, obiekty wpisane do ewidencji zabytków przejdą renowację w uzgodnieniu z Opolskim Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. Pozostała część terenu miałaby zostać uporządkowana i przeznaczona między innymi na miejsca parkingowe.
Jesteśmy po rozmowach z panią konserwator. Pani konserwator stwierdziła, że ten narożny budynek, ten, który właśnie jest zabezpieczony, on jest na stałe wpisany w krajobraz naszego miasta, w taki krajobraz historyczny. On na pewno nie może być przedmiotem rozbiórki. Pozostałe tereny i obiekty, które się znajdują na, te, na tej działce, te obiekty służące produkcji mogą być rozebrane według słów pani konserwator. Naszym zadaniem będzie przygotowanie i udrożnienie tego terenu, udostępnienie na początku mieszkańcom gminie, tak, i zagospodarowanie go w ramach choćby nawet takiego parkingu przysłowiowego na, przysłowiowego na początku miasta, jak się wjeżdża, ale docelowo doprowadzenie tej działki do, do większej atrakcyjności i sprzedaż nowemu właścicielowi.
Gmina liczy też na to, że w tym miejscu powstaną nowe stanowiska pracy, a obiekt przestanie wreszcie straszyć wyglądem mieszkańców i turystów.
Jedzenie w restauracjach przestało być tylko zwykłym zaspokojeniem apetytu. Wiele lokali stara się, aby oprócz serwowania gościom dań najwyższej jakości, podarować im też także inne ciekawe doznania. O tym, że jedzenie nie musi być tylko konsumpcją i może mieć wartość dodaną, świadczy chociażby przykład nyskiego Papu.
Kiedy burczy nam w brzuchu i najwyższy czas coś zjeść, mamy dwa wyjścia. Albo przygotujemy danie sami, co w wypadku amatorów może być ryzykowne, albo wyjdziemy na miasto i zdamy się na to, co zaserwują nam miejscowi restauratorzy. Grunt to dobrze wybrać lokal.
Proszę.
Jeśli wolimy nieco inny standard obsługi, warto przestudiować internet czy popytać znajomych. W Nysie miejscem, gdzie można dobrze zjeść, ale też miło spędzić czas, może być na przykład lokal o jakże smakowitej nazwie Papu.
To jest dobre jedzenie, którego nigdzie indziej w Nysie nie ma. To są tortille w różnych formach, wrapów albo quesadilli. E, mamy różne marynaty, które sami robimy codziennie rano. E, jest na przykład mango chutney z, z kurkumą, z, z kurczakiem. E, ciekawe rzeczy, po prostu przyjść, spróbować.
Ale nie tylko jedzenie jest siłą tego miejsca.
Robimy mnóstwo imprez. W, w, na czerwiec mamy na przykład dwóch D J, jeden to Spisek Jednego z Night Mart Electric Trio albo Jeremy Murphy z Dublina, którzy będą grać tutaj w ciągu dnia muzykę. Mamy, <laughs> mamy spotkanie z twórczością Danuty Kobyłeckiej, to jest nyska poetka. Mamy Dzień Dziecka z Elmo i dużo ciekawych jakichś tam gier i zabaw. Mnóstwo rzeczy się dzieje.
Jeśli jednak nasze kubki smakowe domagają się jeszcze większych wrażeń, zawsze możemy poszukać nieszablonowych lokali w naszym kraju albo za granicą. W Polsce możemy zjeść obiad w kopalni soli w Wieliczce. W tawernie znajdującej się głęboko pod ziemią sól do dań zbija się ze ścian. Czasami więc, żeby poczuć niebo w gębie, trzeba zejść pod ziemię. A czasem, by skosztować małego co nieco, można nawet przekroczyć granice państwa. Zwłaszcza że w jednej z restauracji w Niemczech małe co nieco nabiera zupełnie nowego znaczenia.
Pickles, tomatoes, onions, sauce here.
Mój mały kotlecik z serem, piklami, pomidorami, cebulą i sosem.
We sell two hundred burgers every weekend, and they're giant burgers, so about one kilo each.
Co weekend sprzedajemy dwieście burgerów, a każdy z nich waży około kilograma, napakowany mięsem.
This is jammed with meat. This one slice is bigger than most extra large burgers in any restaurant I've ever been to.
Ten jeden kawałek jest większy niż ekstra burger w większości knajp. Chyba nie dam temu rady.
I don't think I'll even get past this.
This is definitely a great burger.
To zdecydowanie wielki burger. W tej restauracji rozmiar ma znaczenie. Kuchnia musi się postarać, żeby zaspokoić nadludzkie apetyty.
A te, jak wiadomo, rosną w miarę jedzenia.
Wiadro sosu, stos frytek i pół metra kiełbasy.
A mound of French fries, two feet of sausage. That's definitely a homemade sausage.
Ewidentnie domowa kiełbasa. W środku pyszne zioła i przyprawy.
Some nice herbs and spices in it. I might be able to eat two feet of this.
Mógłbym zjeść.
Our best-selling food are Schnitzel. In any other restaurant, that would be a large portion.
Bestsellerem są sznycle. W innej restauracji już to byłaby duża porcja wielkości mojej twarzy.
<laughs> It's the size of my head. You don't get just one of these, you get three of them.
Tutaj są takie trzy. Smaczne, chrupiące, bardzo dobre.
This taste. Flavor.
Ale skoro wychodzimy poza zwykłe kulinarne gusta, wyjdźmy też na chwilę poza granice Europy. Poza starym kontynentem także nie brakuje oryginalnych, ciekawych, a nawet dziwnych czy wręcz szokujących lokali gastronomicznych. W Bejrucie znajdziemy na przykład restaurację, której tematem jest wystrój wojskowy, a w menu znajdziemy takie potrawy jak granat o napędzie rakietowym, kałaszników czy dragunów. Motto lokalu brzmi: sandwich może cię zabić. Swoją drogą ciekawe, czy ktoś z polskich restauratorów zdecydowałby się na tak oryginalne menu.
Przedbitewny wzmacniacz woja. Pomidorowa. A pobitewne pobojowisko? Flaki. A pierwsza dywizja imienia Tadeusza Kościuszki? Rosół.
Na Filipinach można na przykład zjeść obiad na plantacji orzechów kokosowych. Główną atrakcją dla wielu nie są jednak wcale kokosy, a posiłek u stóp wodospadu, jaki oferuje lokalna restauracja. Wertując kulinarną mapę świata, od mnogości smaków i atrakcji może wręcz zakręcić się w głowie. A tym z Państwa, którzy właśnie przygryzają frytki czy raczą się schabowym oglądając wiadomości, polecamy kulinarne eksperymenty. Bo jak powiedział Stanisław Jerzy Lec, w walce między sercem a mózgiem zawsze zwycięża w końcu żołądek. To już przesądzone, Nysa po latach starań doczeka się wreszcie hali sportowej z prawdziwego zdarzenia. Projekt wybudowania wielofunkcyjnej hali w Nysie zyskał akceptację Ministerstwa Sportu i Turystyki i znalazł się na liście inwestycji strategicznych. Całościowy koszt budowy nowej hali, która ma stanąć ostatecznie przy ulicy Sudeckiej, to około dwudziestu milionów złotych. Ministerstwo dofinansuje budowę obiektu w pięćdziesięciu procentach. Hala ma powstać w ciągu dwóch lat, a będą z niej mogli korzystać nie tylko siatkarze, ale także inni sportowcy. W hali będzie można także organizować koncerty czy wystawy.
Honorowych klubów krwiodawstwa w Polsce jest kilkaset, a nawet kilka tysięcy. W samym województwie opolskim działa ich prawie sześćdziesiąt, a na terenie powiatu nyskiego piętnaście. Honorowy Klub Krwiodawców Osocze jest jednak klubem wyjątkowym, bo został założony w nyskim zakładzie karnym.
Osocze liczy kilkudziesięciu funkcjonariuszy służby więziennej, którzy pracują w Nyskim Zakładzie Karnym. Celem powstania klubu jest zrzeszenie osób, które oddają regularnie krew, a nie należą do żadnego klubu.
Czyli zawiązać ich w klubie i razem poprowadzić tą działalność, która sprzyja organizowaniu czasu wspólnego funkcjonariuszy, czyli zebrania, szkolenia.
Jak przyznaje prezes najmłodszego obecnie klubu honorowych krwiodawców na Opolszczyźnie, idea nie jest nowa. Wcześniej funkcjonariusze sami na własną rękę regularnie oddawali krew.
Zanim tutaj klub został zawiązany, osoby, które, osoby, które tutaj pracują w zakładzie karnym, jeszcze przed przyjęciem tutaj do zakładu karnego oddawały już krew i nie należały do żadnego klubu. Taka idea się narodziła powstania tutaj klubu w zakładzie karnym w Nysie. I w tym roku, w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku, czternastego kwietnia, udało się wspólnie z funkcjonariuszami statutowo zawiązać klub honorowych dawców krwi.
A nieocenioną pomocą w dopełnieniu formalności był dla strażników dyrektor Nyskiego Zakładu Karnego pułkownik Mirosław Rasławski oraz, można chyba śmiało powiedzieć, legenda nyskiego krwiodawstwa Franciszek Nowicki, który oddał już astronomiczną liczbę siedemdziesięciu czterech litrów krwi. Prezes klubu chorąży Komar zaprasza do uczestnictwa wszystkich chętnych z zewnątrz. Jak przyznaje, strażnicy więzienni chcą walczyć z krzywdzącym ich stereotypem klawisza. Większość z nas ma wyższe wykształcenie, chcemy pomagać ludziom swoją bezinteresownością, a krew to dar ratujący życie, tłumaczy.
Bezinteresowny dar, który tutaj każdy z funkcjonariuszy i osób, które należą tutaj do klubu, oddaje po prostu drugiemu człowiekowi, pomaga. Będziemy zrzeszać również osoby, które nie należą tutaj do zakładu karnego, czyli możemy, mogą się zapisywać do nas osoby spoza terenu zakładu, osoby cywilne. Serdecznie zapraszamy.
Powstanie klubu to duma naszego zakładu, przyznaje major Henryk Hoc, oficer prasowy nyskiej jednostki.
Administracja, dyrekcja Zakładu Karnego w Nysie wspiera oddolną inicjatywę naszych funkcjonariuszy, którzy zrzeszyli się w klubie honorowych dawców krwi Osocze. Uważamy, że jest to idea, którą należy propagować wśród innych zakładów karnych na terenie całej Polski.
To jest idea wyjątkowa, bo niewiele e, takich klubów powstaje. To jest pierwszy klub na Opolszczyźnie.
Tak, tak. Jest to pierwszy klub na terenie województwa opolskiego, na terenie okręgu opolskiego.
W kraju takich klubów jest zaledwie kilka, dlatego funkcjonariusze z Nysy chcą szerzyć ideę honorowego krwiodawstwa na łonie całej służby więziennej i już zapowiadają organizację różnych akcji tematycznych.
Jesteśmy nowym klubem, będziemy dopiero, można powiedzieć, pączkujemy, będziemy się rozwijać. W tym roku już planujemy z inicjatywy tutaj naszych, wspólnie z panem dyrektorem zakładu karnego, będziemy planować, no, żeby ten klub działał, tak? Musimy się rozwijać, musimy zorganizować jakieś zawody, musimy pokazać, że istniejemy na rynku, tak?
I zapraszamy do współpracy inne kluby, mówi chorąży Mariusz Komar.
Wszystkie kluby są klubami partnerskimi, współpracujemy, świetnie nam się współpracuje z klubem przy policji w Nysie, gdzie prezesem jest pan Franciszek Nowicki, który nam tutaj serdeczne podziękowania dla tego pana pomógł w zorganizowaniu i pomógł w założeniu tego klubu.
Powstanie takich klubów honorowego krwiodawstwa jest bardzo pozytywnym zjawiskiem, ponieważ w razie potrzeby ułatwia przeprowadzenie zbiórki krwi konkretnych grup. Samym honorowym krwiodawcom przysługuje również szereg przywilejów. Podróżujemy coraz częściej i dalej. Lubimy wyjazdy do krajów śródziemnomorskich, jak również do tych bardziej egzotycznych, jak na przykład Tajlandii czy Singapuru. Rozwija się też turystyka krajowa. Doceniamy rodzime przysmaki, zabytki i naturę. A maj to już praktycznie ostatni dzwonek na planowanie urlopu. Dłuższe wakacyjne wyjazdy Polacy planują zazwyczaj tuż po świętach Bożego Narodzenia i już wówczas szukają atrakcyjnych zakątków, wygodnej bazy noclegowej oraz tanich biletów lotniczych. Choć ten ostatni element nie jest już aż tak pożądany, z prostego powodu.
Przede wszystkim polscy turyści w tej chwili najczęściej wybierają wczasy w kraju. Polska branża turystyczna, czyli biura podróży, ale nie tylko biura podróży, bo również gestorzy bazy hotelowej, ośrodki wczasowe, no w tej chwili bardzo intensywnie się rozwijają, o czym świadczy wzrost ruchu krajowego.
I rzeczywiście ta teza znajduje potwierdzenie w naszej sondzie, którą przeprowadziliśmy na ulicach Nysy, bo nie mieliśmy problemu z napotkaniem osób, które wakacje zamierzają spędzić w kraju i wybrać się na przykład nad Polskie Morze.
Kocham polskie morze.
Dlaczego?
Bo no, jest tam piękna plaża, jest po prostu dla mnie, ja nie lubię gorąca, więc dla mnie to jest idealne. Ktoś, kto lubi ciepłe morze, no to sobie jeździ w ciepło. Ja lubię bardzo nasze morze, nasze klimaty, nawet ten wiatr mi nie przeszkadza.
Choć niektórzy nad zatłoczone kurorty cenią sobie bardziej spokojniejsze miejscowości.
Rowy. Bardzo taka maleńka miejscowość kameralna, bardzo spokojna, bez tłoku, bez zbyt dużej ilości ludzi. Dlatego lubię to miejsce.
Jak tam pani czas spędza?
Leniuchuję, <laughs> jak każdy na urlopie. Jak każdy na urlopie.
Nie wszyscy jednak w tym roku mogą sobie pozwolić na słodki wypoczynek.
No na razie to musimy sobie załatwić praktykę na wakacyjną.
Najprawdopodobniej jakaś praktyka. Tylko jeszcze nie wiemy, czy na miejscu, czy gdzieś za granicą.
Prawdopodobnie spędzę całe pracując.
Praktyki studenckie, <laughs> całe wakacje.
Gdzie te praktyki?
W Nysie, w Głuchołazach, no w szpitalu ogólnie.
Jakiś odpoczynek może by się przydał potem.
Nie, raczej nie w tym roku. Aha. Prawdopodobnie może następny, ale ten jeszcze nie.
Są też tacy, którzy urlop mają już za sobą.
Bo z żoną akurat z sanatorium wróciliśmy i trochę to kosztowało, także nie planujemy wakacji.
A gdzie państwo byli?
W Ustroniu.
Także odpoczęci jesteśmy.
Pomarzyć o wakacjach jednak zawsze można, a nasi rozmówcy nie ograniczali się w wymienianiu różnorakich miejsc, gdzie mogliby bajkowy urlop spędzić.
Gdzieś daleko, jak najdalej, gdzieś za granicę, na, do jakichś ciepłych krajów poleżeć i naprawdę odpocząć.
A gdzie?
E, nie wiem, może Chorwacji, Chorwacja, Turcja.
Malta, Hiszpania, bardziej w tę stronę.
Paryż i okolice.
Barcelona akurat, raz już tam byłem, spodobało się, ciekawie, fajna architektura.
Co chciałbym zwiedzić, to Islandię na pewno. Także jeżeli kiedyś będę miał możliwość, to na pewno tam pojadę.
Mo- może bardziej w U S A, niedostępne takie, zawsze kusi. Tylko trzeba się zbawić z wizą troszeczkę, a to jest, a to jest jednak kłopot.
Jestem patriotką, nasze polskie morze. Zdecydowanie.
To już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości we wtorek dwudziestego szóstego maja. Życzę dobrej weekendowej zabawy i do zobaczenia.